Hej, to Ola. Dzisiaj stwierdziłam, że zrobimy sobie weekend z życia zamiast tygodnia z życia. Mamy piątek, 19 kwietnia, godzinę 17:53. Na 19 powinnam iść na francuski, ale tak leje, jest tak zimno. Trochę mi się nie chce, więc jeszcze kminie. Nie było mnie tydzień temu, bo miałam pracę i w przyszłym miesiącu będę w Pradze i też ominę francuski. Więc nie powinnam dzisiaj opuszczać. Nie chce mi się. I muszę też koniecznie pojechać do Arkadii. Mam do odbioru zamówienie i nie wiem, czy zdążę pojechać jutro. Mogłabym pojechać dziś. I wtedy zaszłam też do Maxa i nie wiem, czy jeść obiad. A plan w ogóle był taki, żeby dzisiaj iść na miasto. Jutro miałam mieć urodziny wyjazdowe, ale zostały one przełożone. Więc stwierdziłam, że dzisiaj poszłabym się ubawić. Jutro bym miała taki dzień ogarnięcie mieszkania i jutro zaczynają się playoffy i grają Islandersi. No i w niedzielę resetowy dzień na zasadzie planowanie kolejnego tygodnia z życia. Ale powinnam iść na ten francuski. Wróciłam ja sama. Były dwie osoby na francuskim, więc w sumie dobrze, że poszłam. I była nowa dziewczyna w ogóle też, bo chyba jedna zrezygnowała, a była nasza trzyosobowa grupa. Dalej jestem debilką z francuskiego, jakby kto pytał, ale tym się nie przejmujemy, ponieważ z Michaliną wychodzimy po pubach. Normalnie za moich czasów świetności puby oznaczały shotbary, ale Miśka nie pije shotów, a ja mam 30 lat i chciałabym jutro nie wymiotować. Taki mały cel na sobotę. Będziemy drinkować po prostu. I zaczniemy sobie od zjedzenia pizzki i wypicia cydru, a później będziemy kminić co dalej. Jestem troszeczkę zmęczona, co nie jest najlepsze.
Strawberry island, saffron hair. I'm scared of the things that aren't even there.
Zbieramy się, jest już wpół do 23, więc tylko doklepałam trochę twarz. Mam tu za dużo rzeczy i wszystko mi się wysypuje z tej szafki. I wy mi upadliście. Ale chyba żyjecie. Jest jak jest. Doklepałam trochę bronzera i różu, maluję rzęsy. Pokręcę włosy, ale na zewnątrz pada, więc one pewnie będą pokręcone przez jakieś 5 minut. Ale już się nastawiłam, że chcę wyjść z domu.
Book in a jam jar, oleander. You're making me feel like I'm grasping for air. You say you don't need Me. Not looking for company.
Powiem wam, nie ma tragedii, ale też nie jest idealnie. Chociaż nawet wyglądam całkiem spoko. Wyszłyśmy ostatecznie z Michaliną dosłownie na dwa drinki i wróciłyśmy. Ale byłyśmy w mieszkaniu po drugiej, zanim się położyłyśmy, to była w sumie trzecia. A teraz jest 8:35. Zawsze po alkoholu nie mogę spać, więc już się popowalałam w łóżku i byłam psychicznie gotowa wstać. I teraz weźmiemy się za dzisiejszy dzień. Plan jest taki, że muszę się koniecznie napić kawy i wyedytować filmik na YouTube'a. Zrobię na razie pierwszy draft, a później chyba poczytam książkę. Pojedziemy do moich znajomych, może zajdziemy do sklepu. Nie wiem, ile mam jedzenia.
Sundown, I wander round and always end up on your side of town. You used to say you'd never move away, but even if you do, all the avenues I named for you will stay the same. Always hold your place.
W końcu zebrałam się w sobie i kupiłam to mleko. Tylko nie wiem, czemu jest takie drogie. Zapłaciłam 9,99. Tu jest, ile to jest mililitrów? 750. Jeszcze nie ma tragedii, ale te biedronkowe Go Vege kosztują 4 coś, więc praktycznie wychodzi to samo, co normalne mleko, to nie wiem, złotówkę drożej. A tu jednak wychodzą 2 litrowe mleka w cenie jednego napoju roślinnego, więc już tak. Ale jest świetny, polecam. Dobra. Przerzucę teraz cały materiał na tego vloga. Był to tylko 3-dniowy mini vlog, gdzie akurat wychodziłam z domu, ale przez to, że wychodziłam z domu, nie mam za dużo materiału. Że to może być vlog taki poniżej 10 minut, ale zobaczymy. Nagrałam dosłownie recenzję dwóch książek i już mi się <laughs> nic nie chce. Też tę recenzję nagrywałam 20 minut, bo nie mogłam zebrać myśli, więc chyba jednak mam kaca. Ale mam też chipsy, więc nie jest tak źle.
'Cause we belong getting lost in the orange glow. Drive around downtown, 'cause you can't go home. Touching
Na razie wyedytowałam jeden dzień z trzech i jestem umówiona na 18 ze znajomymi. Jadę tam autem i chciałabym jeszcze zajść do sklepu wcześniej. Tak naprawdę mamy z 3 godziny, zanim będziemy się ogarniać do wyjścia.
you feels like forever ago.
Także 14:40. Mam zrobiony pierwszy draft. Trwa 14 minut, 14 sekund. Nie wiem, co ze sobą zrobić, tak chce mi się spać. A mamy tak z półtorej godziny. Nie wiem, co czytać teraz, bo myślę, że muszę odpocząć od gapienia się w komputer. Przez to, że pobrałam w tym miesiącu Legimi, to cały czas czytam na telefonie. Spędzam na Legimi po kilka godzin dziennie. Nie przeszkadza mi to jakoś super. Myślałam o ponownym przeczytaniu The American Roommate Experiment, bo czytałam ją w lutym zeszłego roku i to jest druga część The Spanish Love Deception, ale opowiadają o innych bohaterkach, tylko akcja się dzieje w tym samym świecie. Ta podobała mi się bardziej od The Spanish Love Deception i była to też moja pierwsza współpraca barterowa na TikToku. I chciałabym zobaczyć, jak po roku mi się upodoba, ale tak czy siak byłby to reread, a tam cały czas czekają książki, więc mogłabym po prostu wylosować jakiś numerek i przeczytać jakąś książkę. Cały czas boję się, że przeczytam coś nudnego, a też przeczytałam w tym roku już 40 książek, z czego pewnie 37 to były komedie romantyczne. To też jest komedia romantyczna. Więc mogłabym przeczytać jakiś klasyk. Już pierwszy raz losowałam i wylosowałam niefikcyjną książkę, ale zostawiłam ją w pracy, więc nie mogę jej dokończyć. Czy powinniśmy spróbować i najwyżej jak mi się nie spodoba wybór, to przeczytam The American Roommate. Trochę też bez sensu, że losuję drugą książkę, nie przeczytawszy pierwszej. Ale oj tam, oj tam. 47? <laughs> Druga niefikcyjna. Droga rzadziej przemierzana Scotta Pecka. Tę książkę polecała mi w ogóle dziewczyna, która udzielała mi korepetycji z angielskiego. Bardzo fajna dziewczyna, studiuje psychologię, dużo wie o psychologii i interesuje się tematem i powiedziała, że koniecznie, koniecznie muszę przeczytać tę książkę. To jest jakieś wydanie specjalne z okazji 25-lecia czy coś takiego wydania książki, więc powiedziała Ola, czemu ona jest taka gruba? To jest cieniutka książka, nie powinna być taka gruba. Więc nie wiem, czy to polskie tłumaczenie, czy coś dodatkowego. Najwyraźniej los tak chciał. Boże, jak mi się nie chce. Chciałabym leżeć w łóżeczku, czytać książeczkę. Jest mi zimno i smutno i źle. Kawa numer 3. Ponieważ idę do znajomych i będziemy tylko siedzieć w ich mieszkaniu, to trochę się ogarnę, ale nie ma szans, że pomaluję oczy. Nie ubiorę się jakoś mega wygodnie. A ile jest stopni? Czemu jest mi tak cholernie zimno? Mogłam po prostu powiedzieć, że mam kaca. Nie wiem, czy to kac, czy lenistwo już o tej porze.
Botanical baby, my botanical, botanical baby, My botanical, all you put me through.
Szybki haul, nie do końca mini haul. Wzięłam sobie bagietkę, chipsy, draże, ser do pizzy, banany, pestki słonecznika, pizka, 4 sery, 3 piwa bezalkoholowe, które zabieram ze sobą. Troszeczkę ją podpaliłam, ale tylko troszeczkę. Na pewno nie wpływa to na Dotarłam. I teraz 38 minut. Boże, z Białegostoku to bym... Nie wiem, dokąd dojechała. Suraż? A tu tylko na drugą stronę Warszawy. Chciałam powiedzieć, że dojechałam, przeżyłam i nawet udostępnił mi miejsce u siebie parkingowe. Mam nadzieję, że nie porysuję żadnego sąsiada. Trzymajmy kciuki. Wróciłam, jest za chwilę 23. Nie nagrałam żadnego klipu ze spotkania ze znajomymi. Najpierw biegał mały i jestem przeciwna nagrywaniu nie swoich dzieci, więc odpuściłam mu, a później już po prostu nie wyciągałam. Ale było bardzo spoko. I teraz siadamy do meczu. Jeszcze szybko zmyję makijaż.
Put me through. Why do I need you? Sucking on lemons, bloodwoods and breeze. You're killing me slowly. You do it with ease.
Co myślisz?
Komentatorzy bardzo nie lubią Islandersów.
I'm not prepared for the future. So many things that I just don't know. I cut my hair, bought a new shirt, new pair of shoes, and
Plan jest taki, że mamy godzinę 9:06. Siadam do edycji filmiku, później poczytam książkę i później popiszę.
it's time to go. I finally found an apartment.
Dobra, skończyłam. Jest 10:26. Sądzę, że to za nami. Teraz miniaturka, podpisy. Będziemy mogli lecieć dalej z życiem.
Signed a lease on a car this month. I can't go back to the start now. Time doesn't slow down.
Update kilka godzin później.
Mamy 15:10 na zmianę. Czytałam, scrollowałam telefon i drzemałam, ale nie chce mi się wstawać z łóżka.
I'm on my own. Guess my childhood is over now. I'm taking down my posters and I'm putting all my things inside a box next to a toaster. That's my closest thing to closure. I can't stop this roller coaster. I'm not ready to get older. I'm not ready to get older.
Dziękuję.
Guess my childhood is over now. I'm taking down my posters and I'm telling all my friends we'll get together next.
Ten dzień jest super, mimo że nie robię za dużo. Najpierw wyślę do siebie list, ten zaległy, z okazji 29 lat i 8 miesięcy. Czego się nauczyłam w tym miesiącu? Że nie każda walka jest warta stawania do niej, że muszę wybierać swoje bitwy, że mogę odpuszczać i że warto odpuszczać, szczególnie jeżeli jest to dobre dla mojego zdrowia psychicznego i nie muszę się aż tak bardzo przejmować tym, co myślą i robią inni i porównywać się z innymi. Zarazem, że za szybko odpuszczam w projektach, które są tylko moim hobby i tutaj powinnam znaleźć większą mobilizację, bo jak odpuszczę raz, to później nie wracam do czegoś przez parę tygodni i robię wszystko, żeby nie robić nic, łącznie z wprowadzaniem się w wyrzuty sumienia. I to nie jest ten vibe. To i będziemy pisać książkę.
That's my closest thing to closure. I can't stop this roller coaster. I'm not ready to get older. I'm not ready to get older.
Napisałam 265 słów w godzinę. I trochę mi się nie chce, Boże.
Never thought I'd be 20, not 30.
Wiecie co? Mamy 21:35 i ten dzień nie będzie już lepszy. I będę leżeć i czytać książkę. Powinnam posprzątać, ale zrobię to jutro, bo mam to gdzieś. Powinnam też umyć głowę, ale zrobię to jutro, bo mam to gdzieś. Myję twarz, myję zęby, kładę się w piżamce spać. I tak mi minął weekend. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Widzimy się następnym razem. Trzymajcie się cieplutko. Buziaczki.
But I can't go back in time. I know it's all out of my control now. I